Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie taki trochę z domu, bo trochę warunki nie sprzyjają, żeby wychodzić. Ale pomyślałam sobie, zresztą ktoś z Państwa też o to prosił, żeby nagrać film o tym obiektywie czternaście do dwanaście do czterdzieści pięć, przepraszam, tym trochę mniej popularnym i mniej znanym obiektywie Pro z linii Olympus. Ja ten obiektyw posiadam około dwóch lat. Kupiłam go krótko po tym, jak kupiłam M jeden Mark dwa i kupiłam go oczywiście nie nowy, znaczy kupiłam go nowy, ale był sprzedawany jako... Ktoś kupił go w zestawie i pozbywał się obiektywu, w związku z tym cena była bardzo korzystna. Co nam przychodzi razem z tym obiektywem? Ponieważ jest to obiektyw Pro, więc mamy od razu w zestawie ten tutaj, tą osłonkę przeciwsłoneczną, co jest bardzo fajne, że to jest. I właściwie prócz osłonki przeciwsłonecznej, aha, przychodzi jeszcze takie pseudo-etui, taka, już ją pokazywałam, jak się pakowałam na majówkę, taka trochę szmatka, taki woreczek, gdzie ten obiektyw można tak naprawdę zawinąć. Zajmują trochę mniej miejsca niż te pole pro, pre, propenowe, polipropenowe, które są. Natomiast trochę mniej chroni ten obiektyw, no bo to jest tylko taka szmatka, która tu w środku ma takie coś miękkie, wyściełane, troszkę jakby polarek, ale poza tym nic więcej nie ma. Natomiast jeśli chodzi o sam obiektyw, to ja ten obiektyw bardzo, bardzo lubię. On jest dosyć mały. Jak bardzo mały, z czym ja bym tu Państwu mogła porównać? Może z tym czternaście, nie czternaście, czterdzieści do stu pięćdziesięciu obiektywem kitowym, bo one są trochę zbliżone. To jest ten zoom budżetowy. On jest tylko trochę wyższy od niego. Jest lżejszy troszeczkę, ale nie dużo od tego obiektywu. Natomiast ten jest w pełni uszczelniany i to widać na przykład, mnie to zawsze ciekawiło, co to znaczy, że one są w pełni uszczelniane i skąd ja to mam niby wiedzieć. Pierwsza rzecz, gdzie to widać, to tutaj, jak jest mocowanie obiektywu, jesteśmy, jesteśmy, to tutaj jest, zaraz ją znajdę, bo teraz się muszę przypatrzeć, tutaj wokół pierścienia tego srebrnego, jak się przyjrzycie Państwo bliżej, tylko to zazwyczaj trzeba mieć ten obiektyw, tu jest taka gumka, o, teraz widać, jak ją troszkę odgijam paznokciem. I to jest uszczelnienie od strony aparatu, natomiast jak on jest uszczelniony w środku, no to wiadomo, ja go nie rozkręcałam, więc nie wiem do końca, ale też jest i to na przykład to jest coś, co mnie bardzo zaskoczyło, jak y, przyszedł ten obiektyw, bo on wydaje dźwięk, jak się go zoomuje, w sensie nie, że jakoś piszczy i, i burczy czy coś, ale nie wiem, czy to będzie teraz słychać.
On tak troszkę jakby szura. Ja zakładam, że to dlatego, że tam gdzieś właśnie w środku są te uszczelki i dlatego on sobie tak trochę y, szura. Dlaczego ja wybrałam ten obiektyw, a nie y, dwanaście do czterdzieści dwa osiem? Bo <laughs> mnie zwyczajnie na dwanaście do czterdzieści dwa osiem nie było stać. W momencie, w którym ja kupowałam ten obiektyw, no to dwanaście do czterdzieści były zdecydowanie droższe. To było kilkaset złotych różnicy. Natomiast ten był praktycznie nowy, na gwarancji w cenie o tysiąc tańszej niż był sprzedawany w sklepie. I pooglądaj, jak sobie pooglądałam dużo recenzji o nim, no to się zdecydowałam go kupić i nie żałowałam przez moment, że go kupiłam. To jest kapitalny obiektyw. On ma mały filtr, w sensie małą ma tu średnicę filtra, dokładnie taką samą jak czterdzieści do stu pięćdziesięciu, czyli pięćdziesiąt osiem centymetrów. Więc wszelkie filtry, jakie mam, czy tam polaryzacyjny, czy jakiś N D, z których nie korzystam, ale mam, to mogę spokojnie wymieniać między tymi dwoma obiektywami. On nie ma tego, co ma dwanaście do czterdzieści, tego takiego sprzęgiełka, które pomaga się przełączyć na ostrzenie manualne. Tu po prostu jest pierścień do ostrzenia manualnego, który chodzi z lekkim oporem, takim przyjemnym oporem, nie lata jakoś dziko. Bardzo się przyjemnie go nim ostrzy. To jest metalowe, to nie jest guma, więc to też nie sparcieje po czasie, to wygląda bardzo ładnie cały czas. No ja ten obiektyw mam koło, wydaje mi się, że dwóch lat, może półtorej roku i po nim w ogóle nie widać, że jest używany, a jest najczęściej noszonym przeze mnie obiektywem. Jedyne, gdzie widać trochę, że coś tu zaszło i że on był używany, to jest właśnie osłonka. Tutaj zapraszam do wyostrzenia. I ona ma tu taką małą ryskę i to jest wszystko, co udało mi się osiągnąć, jeśli chodzi o e, uszkodzenie tego obiektywu przez e, ten czas. Hmm. Co w nim jest e, fajnego? No fajny jest bardzo ten rozmiar, taki maleńki. Jeszcze może z jakimś małym obiektywem Państwu to porównam. Niech coś tu sobie wyciągnę z szafki. O, tu mam tą dwudziestkę piątkę e, T T Artisan. No wiadomo, ona jest maleńka. To jest jeden z mniejszych obiektywów.
<laughs> Najlepsze jest też, że wagowo bardzo nie odbiega od tego, w sensie jest lżejsza, ale nie jakoś dramatycznie. No wiadomo, różnice widać, natomiast zakres ogniskowych tego obiektywu jest kapitalny, bo tu mamy szeroki kąt dwanaście, czyli taki ekwiwalent dwudziestu ośmiu na pełną klatkę, a na szerokim, na długim końcu jest czterdzieści pięć, czyli piękna dziewięćdziesiątka portretówka. I pewnie przysłona cztery może nie jest idealna na portrety, natomiast jeżeli jest to, nie wiem, jakiś portret w lesie, czy gdziekolwiek, gdzie i tak chcemy pokazać trochę tego środowiska, to jest super. Ja, mnie się bardzo podoba i w ogóle plastyka tej czterdziestki piątki tego końca jest piękna. A no i co najważniejsze, on ma stałą przysłonę cztery. Bez względu na to, jaką ogniskową wybierzemy, to zawsze będziemy mogli mieć najniższą przysłonę cztery. Wiadomo, ma też wyższe przysłony, wydaje mi się, że do dwudziestu dwóch. Chyba tak. Ale ta najniższa jest cztery na każdej ogniskowej, jaką ten obiektyw ma. Za co ja go lubię? Właśnie za te uszczelnienia, bo w połączeniu z E M jeden Mark dwa zdarzyło mi się już robić zdjęcia czy w deszczu, czy też przy opadach śniegu, bez żadnego, <laughs> no chciałabym powiedzieć, że bez żadnego stresu, ale jednak wewnątrz gdzieś tam serce drgało. Natomiast nic się nie stało. Przyszłam do domu, wytarłam aparat, obiektyw do sucha, tyle. Po sprawie. Przez to, że są uszczelnione. Mimo że no wiadomo, E M jeden Mark dwa to już muszę troszkę bardziej uważać, bo jest po prostu starszym aparatem, więc te uszczelnienia też są y, już nie takie. Y, za co jeszcze bardzo lubię ten obiektyw? On się nie wysuwa. Na przykład jak noszę go na plecaku, czy ja go teraz trzymam tak, żeby faktycznie Państwu pokazać? Tak. Jak go noszę na plecaku, to mam taki, rzecz jasna z AliExpressa, taki zaczep, taki klip, do którego przyczepiam aparat i wtedy mam wolne ręce, aparat jest sobie przypięty do ramionczka plecaka i on się nie wysuwa. On się trzyma bardzo mocno, nie potrzebuje tu żadnej blokady. On jest gotowy do strzału, jak jest zapięty od razu na aparat, więc nie tak jak na przykład te małe kitowe obiektywy, bo ten z Lumixa trzeba odblokować, ten z Olympusa, tą baryłkę trzeba odblokować, zanim można zrobić pierwsze zdjęcie. Natomiast on, jak jest ustawiony na dwanaście, to od razu jest dwanaście milimetrów, można od razu robić zdjęcia. Ale za co najbardziej lubię ten obiektyw, i to jest kapitalne w nim, to jest to, z jak niewielkiej odległości on ostrzy. I ja za chwilę Państwu puszczę galerię zdjęć robioną tym właśnie obiektywem. To nie jest makro, Ale to jest już takie naprawdę bliskie makro. On super ostrzy, z maleńkich odległości i te zdjęcia są naprawdę fajne. On nie mydli, jest ostry i na dwanaście, i na czterdzieści pięć, i na wszystkim pomiędzy. Bardzo, bardzo fajny obiektyw, więc jeżeli Państwo na przykład nie potrzebujecie robić zdjęć wewnątrz, nie potrzebujecie tak bardzo rozmywać tego tła, przy czym między dwa osiem a cztery to ta różnica nie jest jakaś kolosalna, ale jeśli nie potrzebujecie Państwo, a macie budżet na ten obiektyw, a chcielibyście spróbować obiektyw Pro, to jak najbardziej. Co więcej, ten będzie dużo wygodniejszy z takimi aparatami jak na przykład E M pięć czy O M pięć, w zależności od tego, gdzie Państwa budżet za-, zawędrował, bo jest, wydaje mi się, znaczy wydaje mi się też według recenzji, jest po prostu mniejszy. Mogę Państwu pokazać, jak, jak wygląda na E M dziesięć Mark dwa. To jest zepsute niestety E M dziesięć Mark dwa, które kupiłam z sentymentu i trochę z taką nadzieją, że będzie działać, ale niestety nie działa. Przy czym tu nie jest wina sprzedawcy w żaden sposób, ponieważ uczciwie powiedział, że aparat bez baterii leżał długo i on nie może znaleźć baterii i nie wie, czy aparat działa, czy nie. Więc chcę... O, zapięłam obiektyw na E M dziesięć. Proszę bardzo. Nawet nie opiera się o, o obiektyw. No, wygląda ekstra. O ludzie, jak ładnie wygląda na tym aparacie. <laughs> Jeszcze go wcześniej tak nie zapięłam i nie widziałam tego. No, mnie się podoba bardzo. Więc na M pięć, M pięć wydaje mi się, że jest troszkę większa. Nigdy nie miałam. Zawsze chciałam. E, właściwie to teraz to bym chyba chciała O M pięć i mieć jakiś jeden nowy, współczesny aparat. Ale no, nie jest za duży, nie, jest nadal miejsce tutaj na palce, bo wydaje mi się, że ten dwa osiem on jest taki grubszy i taka się robi baryłka tu, więc tu może się robić ciasno, a tu jeszcze jest ok, nie jest też za ciężko, więc też by się nadał do takiego mniejszego, mniejszego body. Wiadomo, że może to trochę szkoda do E M dziesięć obiektyw, który jest uszczelniony, bo E M dziesięć nie jest uszczelnione. W ogóle mam nadzieję, że uda mi się go naprawić. Muszę pojechać do pana, do Chorzowa i zapytać, czy coś da uratować ten aparat. W każdym razie no, jest bardzo kompaktowym, a jednak jakość jego jest bardzo, bardzo dobra. Ja bym bardzo chciała zastąpić moje czterdzieści do stu pięćdziesięciu właśnie wersją jego Pro, czyli tym y, bratem tego obiektywu. No dobra, to nie przedłużając, drodzy Państwo, zapraszam na galerię zdjęć zrobioną tym właśnie obiektywem. Wydaje mi się, jak patrzę w Lightrooma, że To jest najczęściej używany przeze mnie obiektyw. Najwięcej zdjęć zrobiłam właśnie nim. To też o czymś świadczy. No i fakt, że nigdy, jak naprawdę kupuję, sprzedaję, kupuję, sprzedaję obiektywy, tak jeśli chodzi o ten obiektyw, ani razu nie miałam takiej myśli, ach, może go sprzedam. Ani razu takiej myśli nie miałam. Jest naprawdę bardzo fajny. To nie jest taki obiektyw, do którego ma się wielki jakiś może sentyment. Takim obiektywem dla mnie jest czterdziestka piątka, ale jest naprawdę porządnym, fajnym obiektywem. Także polecam i zapraszam na galerię.